W Polsce kiszonkę z kukurydzy przechowujemy w trzech systemach: w silosie, w pryzmie i w rękawie. Czwartym systemem, który jest aktualnie testowany, jest przechowywanie kiszonki z kukurydzy w belach. Każdy z systemów przechowywania kiszonki z kukurydzy ma swoje plusy i minusy. Zaletą przechowywania w silosie jest to, że mamy bardzo wyrównany materiał oraz możemy skumulować dużą ilość materiału na jednej powierzchni. Natomiast postawienie tego silosu jest dość kosztowne. Plusem tego systemu przechowywania jest również to, że ograniczamy ilość folii, która okrywa nam silos. W systemie przechowywania na ziemi w formie pryzmy plusem jest to, że możemy usypać pryzmę tej wielkości, jakiej potrzebujemy do skarmiania. Zalecam, żeby pryzmy były usypywane długie i wąskie, tak żeby ściana była możliwie najmniejsza i przesuwała się w formie skarmiania co najmniej o metr tygodniowo. Minusem przechowywania w formie pryzmy jest to, że często przygotowywana jest na piasku, czyli w momencie, kiedy będziemy wybierać materiał z pryzmy, może zostać zanieczyszczony piaskiem oraz duża ilość folii potrzebnej do okrycia. Plusem przechowywania w rękawie kiszonki z kukurydzy jest to, że generujemy bardzo niewiele odpadów tej kiszonki, że materiał jest wybierany sukcesywnie i przesuwa się nam ściana rękawa bardzo szybko, czyli dostęp powietrza do całego materiału zgromadzonego jest niewielki. Plusem przechowywania w rękawie jest również to, że firma, która nam go przygotowuje, jest firmą profesjonalną, dzięki czemu mamy pewność, że taki materiał będzie doskonałej jakości. Testowanym od niedawna w Polsce rozwiązaniem jest zbieranie kiszonki z kukurydzy w formie beli. Plusem tego systemu jest to, że mamy małą ilość materiału, którą po otwarciu takiej beli możemy skarmić w ciągu jednego dnia. Plusem jest również to, że możemy taki materiał, taką kiszonkę z kukurydzy przewozić z gospodarstwa na gospodarstwo lub sprzedawać.
Niezależnie od systemu, na jaki się zdecydujemy przechowywania, bardzo ważnym elementem jest wyciśnięcie powietrza z przestrzeni międzyroślinnej. Jeżeli mamy problem z wyciśnięciem powietrza, ponieważ jest wysoka sucha masa lub nie posiadamy odpowiedniego sprzętu, warto wtedy zainwestować i postawić u siebie rękawy na podwórzu.